Witajcie! Przyszła zima, przyszedł czas na polecajki perfumowe. Tym razem perfumy na zimę z mainstreamu. Mam tutaj trochę staroci, moich kochanych odgrzewanych kotletów, za którymi bardzo, ale to bardzo, bardzo tęskniłam. A niestety jest wśród nich jedna propozycja, którą bardzo ciężko dostać, ale słuchajcie, one są tak śliczne, że po prostu nie mogłam się powstrzymać i musiałam je umieścić w dzisiejszej topce. Także mamy staroci, ale mamy też nowości i słuchajcie, od jednej z tych nowości zacznę. Hmm. Ja jej co prawda poznałam nie zimą, nie zimą. Kiedy ja je poznałam? Tak chyba w połowie roku, ale uznałam, że one również świetnie się teraz sprawdzą. Jaki to zapach? Rabanne Million Gold dla kobiet. Pamiętajcie, że mamy też Million Gold dla mężczyzn. Jaki to jest zapach? Przede wszystkim słodki, kwiatowy i przepięknie waniliowy. Nutki gruszka, lawenda, róża, ylang ylang, jaśmin, wanilia, piżmo oraz mech dębowy. Wszystko, co tygryski lubią najbardziej, zostało zaklęte w tym prześlicznym, przepięknym flakoniku, w tym naprawdę prześlicznym zapachu, z bardzo dobrymi parametrami, jak na mainstream muszę przyznać. Słuchajcie, ja je po prostu uwielbiam. Bardzo kobiece, bardzo radosne, przepięknie słodkie, cudownie wyważone. Może nie na mrozy, nie będę ukrywać, ale teraz, słuchajcie, zimy są takie łagodne. Dzisiaj mamy pięć stopni, więc one idealnie się spiszą. Dobrze, żeby nie przegadać, bo to ma być topka, słuchajcie, ma być topka. Kolejna. Idol Nektar. Ja sobie zimy bez nich nie wyobrażam. Piękne, słodziutkie, cudowne. Różane, waniliowe, karmelowe. Macie tutaj również nutę popcornu. Przepiękne parametry. Świetny ogon. Zapach godny zapamiętania. Zapach, który <laughs> zapamiętuje się sam. W swej kompozycji jest tak śliczny, że nie sposób przejść obok nich obojętnie i zawsze, za każdym razem, kiedy mam je nałożone, dostaję komplementy. A to jest ważne, musicie przyznać, żeby coś miłego usłyszeć.
Słuchajcie, one są tak słodkie i tak różane i tak waniliowe, tak ekstremalnie gęste, że one i zima to, słuchajcie, no po prostu idealna para. Idealna para. Doświadczyłam tego w zeszłym roku i będę doświadczać także w tym. Znowu nowość. Ja na to mówię złote nóżki. Słuchajcie, Scandal Absolu. Jean-Paul Gaultier. Tęskniliście za tym flakonikiem. Och, ja też, ja też. To prawda nie jest mój, bo niektóre z nich mam wypożyczone od dziewczyn, ale słuchajcie, one się muszą pojawić. Nie wiem, czy w tym miesiącu, bo mam bardzo dużo wydatków, ale muszą się pojawić, bo są cudowne, zobaczcie. Są cudowne. Flakon jest piękny i zapach jest oszałamiający. Choć wydawać by się mogło, że na zimę to tak średnio, ale również podobnie jak One Million, znaczy One Million, przepraszam, Million Gold, nie zmieniamy nazwy, na takie cieplejsze dni jak znalazł. Zapach posiada w sobie tuberozę, czarną figę i drzewo sandałowe. Zawsze, za każdym razem, kiedy ja je wącham, kiedy ja je noszę, wczoraj na przykład je miałam na sobie, one mnie zaskakują. Wyczuwam w nich, słuchajcie, taką delikatną nutę migdałową, tak? Albo jaśminową, ale ani migdała, ani jaśminu tutaj nie ma. Za to rządzi tuberoza i rządzi figa i bardzo kremowe i bardzo przyjemne drzewo sandałowe. Tutaj na pewno jest coś więcej. Zresztą wiemy, że nutki często są ukrywane przez producentów. Zapach rewelacyjny. Piękny, delikatny ogonek. Świetne, super trwałe na mnie. Po prostu do zjedzenia. I też Wam pokażę. Atomizer, bo niedawno nie pokazywałam. A jak mam okazję, to pokażę. Cudne są. Słuchajcie, one są cudne. Moje ulubione, oficjalnie moje ulubione nóżki <laughs> od Jean Paul Gaultier. To są właśnie te. Scandal Absolu. Rewelacyjne. I znowu wracamy do starowinki. Starowinki, no nie takiej z kolei, no patrząc na datę produkcji, to tak, bo chyba dwa tysiące osiemnasty, ale flakonik stosunkowo nowy. Le Parfum in White od Elie Saab. Odkryłam ich potencjał zimą i zimą je będę nosić. Oj, będę je nosić, bo są przepiękne. Są przepiękne. Głębokie, słodziutkie, owocowe, pyszne i do tego jeszcze taki ambrowy charakterek. No ale przeczytam Wam nuty. Kwiat pomarańczy, czerwona jagoda, mandarynka, bergamotka, jaśmin, brzoskwinia, biała ambra, białe piżmo, paczula, benzoes, wanilia, balsam tulu. Słuchajcie, dla mnie to jest mistrzostwo świata. Jedne z najlepiej zrobionych perfum z linii Le Parfum. Naprawdę.
To jest konkretnie woda perfumowana, ale ma świetne parametry. Przepiękny ogonek, cudnie otula. Również mnóstwo komplementów za nie dostaję, więc czegóż chcieć więcej. W tej chwili to jest moja ulubiona Le Parfum. Lumière także lubię, także je noszę, ale one są mocniejsze, one mają więcej tam nut takich drzewnych, bursztynowych, są bardziej iskrzące, a te są takie bardziej przytulaśne, bardziej otulające. No słuchajcie, słodkie po prostu. Czuć, niewątpliwie czuć tutaj nawiązanie do pierwowzoru, ale tutaj tyle się ciekawego dzieje, że słuchajcie, sama przyjemność z ich noszenia. Jeżeli jeszcze ich nie znacie, koniecznie musicie się z nimi poznać, koniecznie musicie je sprawdzić tej zimy. I teraz tak, wracamy do korzeni. <laughs> Ja wiem, że coraz ciężej je dostać, można je dostać, ale ci, którzy je mają, muszą koniecznie wyciągnąć. Angel Muse. Słuchajcie, zima nie może się obyć bez Angela. Obojętnie jakiego, najlepiej z tych starszych wersji, a już najlepiej Angel Muse. Zapach, który ma w sobie różowy pieprz, grapefruit, masło orzechowe, paczulę i wetywerię. I to, słuchajcie, niezmiennie jest zapach, za który dostaję najwięcej komplementów zimą. Tak, albo się je kocha, albo się nienawidzi, ale wierzcie mi, że zbieracz komplementów niesamowity. Jestem ciekawa, co je, co, co je zastąpi. Co prawda mam jeszcze sto mililitrów, bo udało mi się kupić latem, jeszcze zanim, słuchajcie, rozeszło się chyba po internecie, że one mają być wycofane. W każdym razie znalazłam je w świetnej cenie. Piękna paczula. To jest piękna, słodka paczula. Taka orzechowa. Cudowna, słuchajcie, cudowna. I żeby było ciekawie, to nie jest zapach, jakby się mogło wydawać, który się podoba tylko dojrzałym, wytrawnym nosom. Absolutnie. Bardzo lubią go dzieci, <laughs> naprawdę. Konkretnie nastolatki. Możecie uwierzyć? Tak jest. Tak jest. Oczywiście na mnie, bo one nie mają, ale kiedy je noszę do pracy, zawsze, zawsze mi mówią coś miłego na ich temat. No i właśnie ten, tak, tak jak może Angel Muse jesteście jeszcze w stanie do, dostać, Elizabeth Arden Always Red jest, pojawia się, ale musicie uważać, żeby nie kupić sobie podróbki, bo niestety się pojawiły podróbki, ale jeżeli znajdziecie oryginał, bierzcie i nawet, słuchajcie, nie wahajcie się, nie czekajcie.
Jak ja je kocham. Słodycz, owocowa słodycz. To jest dla mnie piękna owocowa bomba. Słuchajcie, nuty. Śliwka, bardzo słodka i soczysta. Czerwona pomarańcza również. Marakuja, rewelacyjna marakuja. Róża. Później mamy jaśmin wielkolistny, różową frezję, pralinę, czerwoną ambrę i mahoń. Boże, jakie one są śliczne. I dlaczego tak ciężkie je dostać, nie wiem. One powinny zostać przywrócone. Jedne z najlepszych Elizabeth Arden, jakie zostały stworzone, naprawdę. Ci z Was, którzy je mają, którzy je kiedyś używali, wiedzą, o czym mówię. Bo obok tego zapachu nie można przejść obojętnie. Bardzo seksowne, bardzo gorące, bardzo słodkie, bardzo na zimę właśnie. Dlatego sprawdźcie, zobaczcie. Jak znajdziecie, kupcie. Będziecie zachwyceni. Jeżeli kochacie słodkie, owocowe zapachy, to jest wasze must have. Ale gdyby nie udało się z Always Red, jest nowość, którą już mogliście kilka razy u mnie zobaczyć. Star Cherie. Słuchajcie, im dłużej je mam, tym bardziej mi się podobają. Z każdym dniem coraz bardziej, naprawdę. I jest to zapach słodki, migdałowy i wiśniowy, no bo też takie mamy tutaj nuty, które dominują. Czyli migdał, mamy też brazylijską, tak to przeczytam, pomarańcze. Mamy wiśnie, mamy malinę, jaśmin, bez, fasoletonkę, wetywerię, drzewo sandałowe i wanilia. Ja ostatnio, albo przedostatnio, już nie pamiętam, kiedy o nich mówiłam, powiedziałam Wam, że czuję tutaj wyraźną wisienkę i wyraźny migdał, ale tutaj to nie jest taki zapach, słuchajcie, tylko i wyłącznie wiśniowo-migdałowy, bo tutaj zaczyna się dziać coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Mój nos wyczuwa, tak? To nie jest jednostajne. Tutaj są delikatne zmiany, tutaj są te kwiaty, ale nie wyczuwacie poszczególnych kwiatowych nut, bo to byłoby ciężko, zwłaszcza w tej kompozycji, bo tu naprawdę migdał i wiśnia rządzą. Ale te kwiatki sprawiają, że to nie jest taki toporno, toporny, migdałowo-wiśniowy zapach. Nie.
On tak faluje. Słuchajcie, pamiętacie, czasami mówię, że perfumy są jak muzyka i tutaj jest taka delikatna, trochę walczyka może przypominająca. Hmm? Także warto, <laughs> ja wiem, popłynęłam teraz, warto się, słuchajcie, im przyjrzeć. Ostatnio, kiedy patrzyłam, widziałam, że były wyprzedane. No szok, ale się nie dziwię, bo są naprawdę śliczne. Za tą cenę, słuchajcie, po prostu brać, brać. Piękne, ogoniaste, tak wiecie, trochę bardziej przy ciele, powiedzmy, na wyciągnięcie ramion, ale trwają. One niesamowicie długo trwają. Dlatego sprawdźcie. Jeżeli macie ochotę na wisienkę i na migdał, na taką piękną słodycz, sprawdźcie je. No i też nie mogło się obyć bez innej wisienki. Słuchajcie, ja je mam tutaj e, od dawna. Red Cherry Liqour. I to jest wiśnia, która ma w sobie nutę alkoholu. No i to ją odróżnia między innymi od mm, Star Cherie, bo tu jest bardziej seksownie, jest gęściej, jest ponętniej, jest niestety też drożej. Jest niestety też drożej, ale jeżeli nie musicie się liczyć z tym czynnikiem ekonomicznym, a lubicie, te, lubicie takie buzy, buzy alkoholowe perfumy, to tutaj to znajdziecie. Ja je uwielbiam. Od razu jak ściągam tą zatyczkę, czuję to, czuję. Jestem od nich uzależniona. Co prawda, jak możecie widzieć, zużycia tutaj jakiegoś wielkiego nie ma, ale te, to też dobrze o nich świadczy, bo one mają naprawdę bardzo dobre parametry. Bardzo, bardzo dobre. No dobrze, ale co oprócz tej nuty alkoholowej i wiśniowej tutaj jeszcze macie w nich? A wiśnie, likier, znowu wiśnie, karmel, tak, jest karmel, jest truskawka, jest róża turecka, jest fasola tonka, wanilia, drzewo sandałowe i wetyweria. I to też nie jest taka zwykła, alkoholowa wisienka, jak niektórzy mogą sobie myśleć. Tu naprawdę bardzo dużo się dzieje. Zapach jest niezwykle dobrze zblendowany, więc ciężko Wam będzie wyłonić te poszczególne nuty. Ale to, co Wam daje, jak Was pięknie otula, otacza, słuchajcie, to jest magia. Jedne z najlepszych, jakie mam w swojej kolekcji.
No i tak, też nie mogło się obyć, obyć bez nich. Odkąd je mam, po prostu, <laughs> słuchajcie, kocham miłością niezmienną. Wiem, że się pojawiła nowsza wersja, jeszcze ich nie wąchałam, ale te, te po prostu uwielbiam. I jest to I Want Choo od Jimmy Choo. Zapach, który posiada w sobie brzoskwinię śliczną, mandarynkę, jaśmin, czerwoną lilię i wanilię. I one są takie piękne, owocowo-kwiatowe, waniliowe, takie... Słuchajcie, ja kiedy je noszę, się czuję, jakbym była przykryta taką właśnie owocowo-kwiatową, waniliową kołderką. One są niesamowicie przyjemne, nieinwazyjne, takie bezpieczne, takie, bym powiedziała, komfortowe. Dla mnie one są bardzo komfortowe w noszeniu. Ja je uwielbiam nosić do pracy. I również małe nosy je uwielbiają, bo także za nie dostaję komplementy. Lubią. Lubią to połączenie owoców z kwiatami i wanilią. Dla mnie to jest jeden z piękniejszych takich miksów właśnie kwiatowo-owocowo-waniliowych, jaki został stworzony. Z dobrymi parametrami, muszę przyznać. No i dzisiejsze kuszenie zakończę nowym zapachem u mnie w kolekcji. I on, słuchajcie, on zawsze się będzie pojawiał we wszelkiego rodzaju topkach, ponieważ one na to zasługują. Zwłaszcza teraz, po pewnym czasie, bo na początku tak nie byłam do końca pewna, czy dobrze zrobiłam, bo silnie wybrzmiewało piżmo. La Vie est Belle Rose Extraordinaire. Słuchajcie, zapach, który kocham również. Zanim się rozgadam. <laughs> Nuty. Bergamotka, pomarańcza. Eee, to sobie tutaj czytam. Tak. Róża damasceńska, róża, woda różana, zielone łodygi, irys, ambroksan, piżmo, drzewo sandałowe, nuty drzewne i mech dębowy. I tutaj znowu macie różę. Zima różą u mnie stoi. Słuchajcie, mam róże, róże, róże świeże na wiosnę i na lato i mam takie róże, które również dają radę zimą. Zastanawiałam się, czy też nie wyciągnąć Elie Saab um, Essence numer jeden Rose. Znacie je, moje też także ulubione. Przepiękna, słodka, cudowna róża. Nosiłam je kilka dni temu. Zaczepiali mnie, naprawdę. <laughs> I się pytali, co to jest. Także czuć ją. No ale dobrze, o tych, o tych, bo ja tak wiecie, lubię sobie skakać. Ale to dlatego, że nie spodziewałam się, że słuchajcie, róża wkroczy takim przebojem w tym roku, w zeszłym roku. Odkryłam ją po prostu na nowo. I ta róża tutaj, Wydaje się być świeża, bo jest to piżmo, ale jest jednocześnie słodka i taka ogoniasta i taka idealna również na zimę. Kocham ten zapach. Jest przepiękny, bardzo elegancki, ze świetnymi parametrami, zwracającymi na siebie uwagę. I teraz patrzę, jak patrzę na te, na te nutki tutaj, ta pudrowość, która się tutaj znajduje w nich, jest na tyle bezpieczna i przyjemna. Pudrowość, piżmowość, że ten zapach mi nie przeszkadza. Nie przeszkadza. Czasami jest tak, że kiedy za dużo jest irysa albo jakichś innych nutek, które nadają tej pudrowości w zapachach, to ja się wycofuję, bo to już jest za dużo. Ale jestem tą szczęściarą, że w nich jest wszystko podane dokładnie tak, jak powinno być, zwłaszcza teraz po tych kilku miesiącach od otworzenia flakonika, od pierwszego, że tak powiem, psiknięcia, one zmieniły swój charakter na taki właśnie, taki, na, zakręciłam się, tak jak je poznałam. Dokładnie teraz pachną tak jak wtedy. Także, moi drodzy, cierpliwości również do mainstreamu. Mimo tego, że one nie są tak jak perfumy arabskie, wiecie, rozlewane i puszczane w świat, mimo wszystko, im starsze, tym lepsze. Muszą dojrzeć również u Was w domu. Powiedzcie mi, co myślicie o tych moich propozycjach? Czy również Wy macie zamiar je używać tegorocznej zimy? Czy są może jakieś inne ciekawe zapachy, które polecilibyście i mnie, i innym osobom, które oglądają mój kanał? Proszę, wypowiedzcie się w komentarzach, bo każdy komentarz na wagę złota. Jesteście cennym źródłem informacji. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i cóż, zostało mi jeszcze przygotowanie topki zapachów inspirowanych naszymi polskimi markami. Macie ochotę na takie podsumowanko? Zrobię. Bo powiem Wam, że ostatnie testy wprawiły mnie w osłupienie, zwłaszcza jeżeli chodzi o jedną kompozycję i ona na pewno w tej topce się pojawi. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!